To jest święte miejsce. Święte miejsce moich rozbieganych nóg i podbitych oczu. Święte miejsce <clears throat> zabitego kreta i strąconego ze starej lipy nietoperza, w którym rozpoznałem diabła. Święte miejsce organiściaków i kościelniaków, więcków gadomskich i drabików. Przytulone do lasu, w szalu kwitnących akacji, z placem do gry w palanta i do marzeń. Z krową wiecznie głodną, przywiązaną do ziemi łańcuchem, gdzie skrzyżowanie dróg dzieliło na czworo. Miejsce do życia, modlitwy, zabawy i świętego spokoju. Jedną drogą szła miłość, drugą odchodziła młodość. Do dziś biała kapliczka przed kościołem klęczy.